Witam, drodzy widzowie, w sobotę. Kolejna smutna informacja napłynęła ze świata sportu. Środowisko piłkarskie jest pogrążone w żałobie. Po informacji o śmierci pięćdziesięciosześcioletniego trenera Andrzeja Magowskiego, który pełnił ostatnio funkcję wiceprezesa do spraw szkoleniowych w K P Z P N. Informację za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazał Kujawsko-Pomorski Związek Piłki Nożnej. Nieznane jak na razie są przyczyny śmierci. Szok i niedowierzanie towarzyszą w środowisku sportowym. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.